Tym razem nie Disney, a H B O w imię nowoczesności i inkluzywności chcą nam zniszczyć wspomnienia, szykując serialową adaptację przygód najpopularniejszego czarodzieja na świecie, Harry'ego Pottera. I w tym filmie porozmawiamy sobie o absurdach tej produkcji, ale zanim zaczniemy, dajcie łapkę w górę. Jeśli jesteście nowi na kanale, pamiętajcie go subskrybować, no i oczywiście możecie skorzystać z nowej funkcji podbijania filmów na YouTube. Ja jestem Omenis i lecimy z tematem. Chyba każdy słyszał o Harrym Potterze. W końcu to najpopularniejszy czarodziej na świecie. Pierwsza książka z serii ukazała się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, dokładnie w czerwcu, w Polsce w dwutysięcznym. Ja miałem tą przyjemność czytać te książki jeszcze w wersji angielskiej, zanim ukazały się w Polsce. I na początku muszę przyznać, że byłem dosyć sceptyczny, uważałem to za książki takie dla dzieci, coś co mnie nie zainteresuje. No ale to były książki w języku angielskim i w pewnym momencie skończyły mi się rzeczy do czytania i to były jedyne książki, które mi zostały, których nie przeczytałem. Więc zacząłem moją przygodę, moją podróż w uniwersum Harry'ego Pottera. I oczywiście jako totalny laik, nawet nie przykładałem uwagi do tego, co jest pierwszą częścią. Chciałem przeczytać sobie książki po angielsku um, i zacząłem od drugiej części, od Komnaty Tajemnic. I tak w sumie pomyślałem, no dobra, jest sobie w tej szkole magii, ma jakieś przygody, ale jakby brakuje mi takiego większego wstępu. Później przeczytałem część trzecią, Więzień Azkabanu, zrobiła na mnie ogromne wrażenie, bardzo przyjemne, przyjemnie się czytało, świetne zwroty akcji, no i dopiero później wróciłem do em, części pierwszej. Moja przygoda z uniwersum Harry'ego Pottera zaczęła się no, już ponad dwadzieścia pięć lat temu. Um, miałem okazję przeczytać książki, e, oglądaliśmy wszystkie filmy, razem z synem kolekcjonujemy zestawy Lego, e, mamy różnego rodzaju gry planszowe, karciane związane z Harrym Potterem. E, w maju tego roku mieliśmy ogromną przyjemność em, odwiedzić studio Warner Bros. W Londynie, gdzie Harry Potter, dokładnie filmy, były kręcone, także mogliśmy poznać to troszeczkę bardziej od środka. Relacje z tego wyjazdu mogliście również zobaczyć na kanale. Jeśli jej nie widzieliście, to zapraszam do linku w opisie tego filmu. I to jest relacja bardzo amatorska, właściwie bez sprzętu. Dzisiaj zrobiłbym to zupełnie inaczej, ale um, zdecydowanie um, te miejsca, w których byliśmy, robiły wrażenie i mam nadzieję, że film choć trochę Wam to przekaże.
Gdy usłyszeliśmy, że H B O będzie produkować serial, em, na podstawie przygód Harry'ego Pottera, no to zdecydowanie się ucieszyliśmy, że będzie można jeszcze głębiej wejść w to uniwersum, będzie można przeżyć tą historię od nowa jeszcze raz. Em, szczególnie, że, y, producentką, em, wykonawczą została J K Rowling, czyli, e, autorka przygód Harry'ego Pottera. Em, no i wszystko by było, e, ładnie, pięknie. No tutaj też były, e, składane zapewnienia, że serial będzie wierną kopią książek. Dlatego jest zaangażowana J K, J K Rowling, że serial będzie jeszcze lepszy niż filmy. No ale później pojawiły się pierwsze zgrzyty. I podobnie u nas, po tej pierwszej radości z tego, że dowiedzieliśmy się, że będzie ten serial, zaczął pojawiać się taki niepokój, czy to na pewno jest dobry moment? No bo słuchajcie, filmy o Harrym Potterze, ostatni film zo-, wyszedł w kinach właściwie piętnaście lat temu. To jest bardzo świeża historia. A, um, w przeszłości mieliśmy seriale, które w żaden sposób nie dorównywały filmom. I tu już nie będę przytaczał dokładnie, ale mieliśmy i Gwiezdne Wojny, i Władcę Pierścieni, em, wiele, wiele, e, takich produkcji. Mieliśmy nawet produkcje filmowe, które zabijały totalnie całe franczyzy, jak chociażby Batman i Robin, e, film uważany za pomyłkę. E, także całe szczęście, że po, e, właściwie dwudziestu paru latach bodajże dostaliśmy trylogię Nolana i Batman wrócił na wielkie ekrany. No i tutaj zacząłem się zastanawiać, czy nie będzie tak samo. No ale uspokajały nas zapewnienia, że serial to będzie kropka w kropkę przełożenie tego, co jest w książkach, że serial będzie majstersztykiem. No, spoko. I wiecie, z jednej strony to jest bardzo pozytywne, że autorka, e, książek, e, angażuje się w tą produkcję, z drugiej to nie napawa już tak dużym optymizmem, gdy wiemy, że cała oryginalna obsada s-, filmowa odcina się od światopoglądu, od wygłaszanych, e, przez J K Rowling mądrości na temat świata, tolerancji, em, i wielu, wielu innych kwestii. Więc tutaj już mieliśmy pewność, że praktycznie nikt z oryginalnej obsady nie będzie zaangażowany w tą produkcję. No ale wiecie, też ciężko by było to zrobić, szczególnie w przypadku naszej głównej trójki bohaterów, em, gdzie z dziesięciu-jedenastolatków, e, z pierwszych części stali się w tym momencie dorosłymi ludźmi. No nie wyobrażam sobie tego, żeby teraz jednak grali dzieciaki. No może inne postaci, ale niestety duża część tej głównej obsady niestety już też nie żyje. Więc naturalne było to, że trzeba przeprowadzić castingi i wybrać odpowiednie osoby.
No i tutaj o tych kontrowersjach nie opowiem w sposób zbyt chronologiczny. Zacznę na początku właśnie od naszej głównej trójki bohaterów. Mamy em, Harry'ego, mamy Hermionę, mamy Rona. E, no i tu pomysły były różne. Um, w ramach równości, nowoczesności casting był otwarty, niezależnie od koloru skóry, koloru włosów, każdy mógł um, zgłosić się na casting dowolnej z tych postaci. No i tu pojawiały się już pogłoski, że Ron e, będzie Hindusem, że Hermiona e, możliwe, że będzie ciemnoskóra, e, Harry raczej będzie podobny do opisów książkowych i do tego, jakie było nasze wyobrażenie w filmach. No i muszę przyznać, że tutaj pozytywnie jestem zaskoczony, bo ta trójka nie wygląda źle. Oczywiście, jeśli ktoś wychowywał się na filmach z Harrym Potterem, czy, czy oglądał je kilkanaście, kilkadziesiąt może nawet razy, to już ma zapisany w głowie obraz tej naszej trójki bohaterów. I oni wyglądają inaczej. I to jest fakt. No ale okej, jesteśmy w stanie to zaakceptować. Już nie będziemy wchodzić tu w szczegóły, która trójka lepiej odzwierciedla um, głównych bohaterów z książki. Pójdźmy dalej. Jedną z najlepiej opisanych postaci w książce jest Severus Snape. I jeśli chodzi o filmy, to Alan Rickman stworzył niezapomnianą kreację Severusa Snape'a. Um, mam wrażenie, że on był praktycznie stworzony do tej roli. Jeśli przeczytamy sobie, jak wyglądał Severus Snape w książkach, to w takim podstawowym opisie um, to był mężczyzna o czarnych włosach, ziemistej cerze i długim nosie. Oczywiście mamy też opisany jego charakter, sposób zachowania, sposób bycia i Alan Rickman uchwycił to fenomenalnie. Ale skupmy się teraz na wyglądzie tej postaci, czyli ziemista cera. I ja sobie wygooglowałem, czym jest ziemista cera, nie? Ziemista cera to skóra pozbawiona blasku, szarawa, blada, widoczne są na niej oznaki zmęczenia, pojawiają się niedoskonałości, nierówności na naskórku oraz przebarwienia. Często towarzyszą temu cienie pod oczami. No i powiem Wam, że kiedy zostały ogłoszone castingi na Severusa Snape'a i pojawiły się plotki, kto może go grać w tej adaptacji, wiernej adaptacji serialowej, no to troszkę włos mi się zjeżył, chociaż mam go niewiele, nie? No i okazało się, że plotki były prawdziwe. Do roli Severusa Snape'a w serialu został wybrany Paapa Essiedu.
Naprawdę? Nos długi. Ten ma raczej płaski. Ziemista cera. No chyba czarnoziem. No nie wiem, pasuje jak pięść do oka, naprawdę. Jeden ubierał się na czarno, a drugi też pewnie będzie się na czarno ubierał. No nie, jak można tak zepsuć postać? Ale okej, może Paapa Essiedu zagra go fantastycznie. Ale to nie ma znaczenia dla wszystkich, którzy oglądali film, dla tych, którzy czytali książki, dla tych, którzy są fanami um, tego uniwersum. No ale to jeszcze nic, bo ostatnio pojawiła się nowa plotka. Jest wybierany nowy Lord Voldemort. A właściwie możliwe, że to już nawet nie będzie Lord. Bo według plotki, a właściwie to nie jest plotka, to jest fakt, że na castingi do roli Voldemorta zapraszane są również kobiety. Kobieta może zgłosić się do tego, żeby zostać lord, niekoniecznie lordem, ale Voldemortinią? Cholera wie. I pojawiła się plotka, podobnie jak w przypadku Paapa Essiedu, że Voldemorta może zagrać Cynthia Erivo. To jest kobieta. I wiecie co, ja nie mam nic przeciwko, nie? Tylko jak oni sobie to wyobrażają. Ale wiecie co, kim jest Cynthia Erivo? Um, to jest um, aktorka, która ostatnio była zaangażowana do um, takiego musicalu, który się nazywa Jesus Christ Superstar. I wiecie, kogo ona tam grała? Tak. Jezusa Chrystusa. Podobna, nie? Prawie tak podobna jak do Voldemorta. Więc w tym przypadku tego naszego inkluzywnego serialu o Harrym Potterze chcą, czy jest propozycja zmiany w ogóle płci głównego antagonisty serii, Lorda Voldemorta. Dla mnie, osoby, która czytała książki, która oglądała filmy, która siedzi od jakiegoś czasu w tym uniwersum, mam wrażenie, że dosyć kluczowym w relacjach na płaszczyźnie Voldemort, a dokładniej Tom Riddle, Dumbledore, była chociażby właśnie ta płeć, że to był chłopak. To naprawdę mogło zupełnie inaczej i przypuszczam, żeby wyglądało zupełnie inaczej, gdyby to była dziewczyna. Ok? Ale idźmy dalej w książkę. Kojarzycie scenę z drugiej części, gdzie Tom Riddle jako wspomnienie z pamiętnika pisze Tom Marvolo Riddle? I to się zmienia, przestawia się, przestawiają się litery i z tych liter powstaje I am Lord Voldemort. To jak chcą to dopasować do kobiety? Ona nie będzie mogła się nazywać Tom Marvolo. Ona nie będzie mogła być lordem, tylko będzie musiała być lady. Więc zmienią zupełnie imię i nazwisko, które wcześniej posiadał Voldemort? Ale wyobraźmy sobie, że pójdziemy dalej. Po Insygniach Śmierci powstała książka, właściwie sztuka Harry Potter i Przeklęte Dziecko. I Rowling potwierdziła, że, czy zatwierdziła, że historia jest kanoniczna. A według tej historii Lord Voldemort miał dziecko z Bellatrix Lestrange. I jak to wytłumaczymy, jeśli Voldemortem miałaby być kobieta? No ale okej, bo wiecie co? To wcale nie musi być tak, że kobieta musi grać kobietę. To może być tak po prostu, że kobieta będzie grała mężczyznę. I wtedy nie byłoby w tym nic złego. Bo mieliśmy wiele em, ról w historii kina, gdzie mężczyzna grał kobietę, kobieta grała mężczyznę i tak dalej, i tak dalej. Tylko dlaczego nie możemy zatrudnić osoby po prostu z danej płci? Dlaczego odtwórcą em, roli Voldemorta nie mógłby zostać Cillian Murphy? Gość, którego namaścił w pewien sposób Ralph Fiennes, odtwórca roli Voldemorta właśnie w serii filmowej. Um, Ralph Fiennes powiedział, że właśnie jego by widział jako swojego następcę w roli Lorda Voldemorta. I to, myślę, miałoby ręce i nogi i nikomu by nie przeszkadzało. I już od jakiegoś czasu widzimy w różnych produkcjach przemalowywanie bohaterów, czy, czy zmiany płci. Widzieliśmy to i w serialowym, w serialach związanych z Władcą Pierścieni i teraz w prawie bollywoodzkim stylu Wiedźmina budżetowego i wielu, wielu innych. Ale czy w tym przypadku to nie jest trochę strzał w kolano? Czy zmiana koloru skóry Severusa Snape'a, już tu abstrahując totalnie od odczuć widowni, odczuć fanów, czy to nie jest strzał w kolano? Chcemy promować, że o, to jest fantastyczna postać, zobaczcie, to jest postać ciemnoskóra. Um, ale przypomnijmy sobie, jaką postacią był Severus Snape. Severus Snape był postacią bardzo dynamiczną. Na początku był tym outsiderem, był odepchnięty w pewien sposób przez Lily dla Jamesa. To teraz pytanie, czy zaraz ktoś nie pójdzie dalej i nie powie, że Lily była rasistką, że wybrała Jamesa, a odrzuciła Tego naszego nowoczesnego Snape'a, bo mogło tak być. E, jaki cel ma robienie z głównego antagonisty kobiety i przedstawianie kobiety jako tej najgorszej? To jest, wiecie co? No nie jest nawet strzał w stopę czy w kolano, to jest strzał w oba kolana, jeszcze poprawienie w śledzione. To jest w perspektywie długofalowej i postrzegania tych bohaterów i, i całej na- narracji, to będzie moim zdaniem miało przynajmniej totalnie przeci- prze- przeciwny efekt. A dodajmy do tego reakcję fanów i mamy przepis na katastrofę. Więc powiedziano nam, że chcą, żeby ten serial miał wiele sezonów, żeby każdy sezon opowiadał jedną książkę. Czyli już zaplanowali produkcję na siedem osiem lat, siedem osiem sezonów, łącznie, wiecie, z Przeklętym Dzieckiem. Jeśli to w takiej formie wytrzyma trzy, to będzie cud. To nie jest moment, żeby robić ponownie adaptację, czy filmową, czy serialową. Filmy o Harrym Potterze były fantastyczne. Em, produkcja tych filmów zakończyła się dosłownie piętnaście lat temu. Pokolenie, które oglądało te filmy, to jesteśmy nadal my. Nasze dzieci oglądały te filmy i teraz mają oglądać ten serial? To powiem wam, mój syn powiedział, że jeśli będziemy oglądać ten serial, to tylko dla beki, żeby się pośmiać i może żeby skomentować go na kanale, żebym miał o czym nagrać film. Ale tylko dlatego. Dla nas nadal mają znaczenie książki i te filmy, które dopiero co em, były nagrane. To jest za wcześnie, żeby sprzedawać prawa i kręcić nowy serial i totalnie wywracać całe uniwersum. Gdyby to było za dwadzieścia lat, to proszę bardzo, wtedy może zupełnie inna publiczność by chciała obejrzeć ten serial. Ale kto teraz będzie go oglądał? Kto miałby być głównym odbiorcą? Osoby, które się wychowały na filmach z Harrym Potterem, na książkach i filmach z Harrym Potterem i dzieci tych osób, które też prawdopodobnie w jakiś sposób liznęły to uniwersum. Nie osoby, które dopiero teraz się rodzą i w wieku dwóch lat będą oglądały serial, tylko my, którzy dosyć głęboko siedzimy w tym uniwersum. Więc to jest, to nie jest przepis na duże pieniądze, to jest niestety przepis na katastrofę. Serial o Harrym Potterze produkowany przez H B O to nie jest coś, na co czekamy. To nie jest coś, czego potrzebujemy. Ale wiecie, co bym chętnie zobaczył?
Teraz możecie zobaczyć to na ekranie. Um, gość zaprojektował intro do każdej części Harry'ego Pottera w stylu anime. I ja takie anime chętnie bym obejrzał. Gdyby zostało stworzone anime taką kreską, jak macie na tym trailerze, do każdej części e, Harry'ego Pottera, gdyby powstał, powstał serial. I tutaj, wiecie, jest dużo niższy koszt produkcji. Można stworzyć pewnego rodzaju hybrydę, a właściwie to nawet nie trzeba się aż tak kierować postaciami z filmu. Można w takim anime wejść dużo głębiej w opisy postaci, które były w, film, w książkach. Może to być jeszcze wierniejsza adaptacja. Nie będziemy ograniczeni czasem, no bo serial może mieć dużo więcej odcinków. Nie będziemy ograniczeni efektami specjalnymi, bo można je dużo łatwiej pokazać w formie rysowanej. Więc będzie to dużo tańsza i wierniejsza produkcja, a będzie to produkcja anime, produkcja rysowana, która nie będzie podlegała tak dużej ocenie społeczności i fan, fanów, jak serial, gdzie będziemy porównywać każdego aktora. Będziemy patrzeć na taką produkcję anime jako na coś zupełnie innego. I to z wielką przyjemnością bym obejrzał. Serial, który chce nam dać H B O, nie przemawia do mnie. Także dajcie znać, co wy o tym myślicie. Przede wszystkim napiszcie, czy jesteście fanami Harry'ego Pottera, czytaliście książki, oglądaliście filmy. No i będzie mi miło, jeśli dacie znać, co byście woleli. Czy serial H B O w takiej formie, jakiej chcą nam zaprezentować, czy może właśnie taką formę anime. Jeśli ten odcinek Wam się spodobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, podbijcie ten film, a ja postaram się przygotować kolejny. Tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. Do zobaczenia.